Witam Was. Dzisiaj mam dla Was specjalny film, w którym otworzę raz, dwa Chickenburgery. To znaczy kilka zostało już otwartych, a konkretnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w dzisiejszym programie pokażę Wam, jak umiejętnie należy rozpakowywać y, zakupione drogą wysyłki Chickenburgery w celu nieuronienia ani kropli sosu, ani deczka smaku i zachowaniu ewentualnie do późniejszego opieczenia kurczaka w folii w jednym kawałku. Do wykonania danego procesu potrzebujemy jednej dobrej, definitywnie zaktualizowanej niedawno ulotki pizzerii La Grande, którą serdecznie pozdrawiam. Robią fantastyczne pizze w Zawierciu na pięć pizzerii, które udało mi się znaleźć. Oni robią najlepsze i mają taką promocję, słuchajcie, że... Gdzie to jest? W po... O, jest. W poniedziałki i czwartki do godziny piętnastej gigant. Od poniedziałku do czwartku druga w połowie ceny. No czujecie, to taki układ to jest po prostu, że oni zbankrutują, ale ja ich lubię, naprawdę, bo to widać, że to są ludzie, nie bydlęta. Dobrze, i teraz tak. Zazwyczaj kupuję pizzę, ale dzisiaj akurat kupiłem Chickenburger, jedna sztuka pięć złotych. No właśnie. Tutaj pięć zostało spożytych, na pewno nie przeze mnie. I tu są dwa. I teraz tak. A, jakby to umiejętnie zrobić. Proszę bardzo, to jest kuleczka. Pierwszym krokiem, który musimy wykonać, jest to, aby przygotować ręce. Nie możemy w tym samym czasie dubać sobie w nosie, w tyłku. Po prostu musi być jedna ręka, musi być druga ręka, ewentualnie jeśli jest trzecia, też się przyda do podtrzymania, ale jeśli nie, dwie powinny wystarczyć. Kulturalnie sobie chycić tutaj jedną, tutaj drugą. Ale pamiętajcie, że gmeranko podstawa, musi trochę poszumieć. Proszę bardzo. O. Pokażę wam od razu, jak to wygląda. I szczerze powiem, że naprawdę dobre. Naprawdę ten kotlet, co tam jest w środku, to to nie jest yy, żadna machlojka, tylko to jest prawdziwy kurczak. Proszę. Mm. W tym momencie chciałem pozdrowić Komikosa, bo słyszałem, że on już ma zagraniczne układy normalnie. Człowiek naprawdę zdobywa swoją potęgę w nie najgorszym tempie. Chociaż nie wiem naprawdę czemu teraz. Jak widzicie, bułka jest konkretna, nieprzypalona, sezamowa. Obejrzymy go sobie z każdej strony. Nie jest przypalony. Bardzo fajny taki jakby placuszek, mimo że to jest bułka. I teraz otwieramy.
To, co widzę, to kotlet. W sumie nie wygląda na kurczaka, ale to na pewno ten. Jakiś konkretny sos, pomidorek i cebulka i sałatka. No i cóż, mógłbym otworzyć też drugiego, ale i tak wiecie, co by was tam czekało. Miód i prawdziwa poezja. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Jak widzicie, otworzenie opakowania w taki sposób, żeby jeć, mieć je w jednym kawałku, jednocześnie bardzo dobrą bułeczkę, którą można później skonsumować. Nie jest aż takie trudne, jak na filmach pokazują. Nie taki diabeł straszny, baba z wozu koniom lżej. To mały krok dla człowieka, ale wielki krok dla Maddoxa. Dziękuję za uwagę i życzę smacznego.